Witam was bardzo serdecznie w 12 już odcinku z Syberii 2. Jak pamiętacie, ostatnio skończyliśmy na górze, wspinając się. Bracia Burkow nam gdzieś zaginęli w akcji. Tyle. Jeżeli seria się podoba, pamiętajcie o kciuku w górę. Subskrypcja oczywiście. No i lecimy, lecimy, lecimy. No co? Czemu gra sugeruje zejście na dół? What the fuck?
Nie będę ryzykować zejścia w dół.
No właśnie, what the fuck. No nie no, musimy iść tu, no tylko na dół nam gra sugeruje. No dobra, to idziemy na dół. Znaczy idziemy, no biegnijmy nawet, bo coś tu się samolot rozbił. What the fuck, co tu się wydarzyło w ogóle? Możemy iść tam na dół, albo możemy iść tam. Pójdziemy tam może. Ten samolot? Tak. Chyba, I'm not sure. Coś tu jest, no ale co to w ogóle jest ten samolot? Nie, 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 nie wiem. Tak. Ten samolot w ogóle. No to nawet nie wygląda tak źle, ale... Gdzie pilot? Boris Harow. Kurczę, coś powinienem tu zrobić. No właśnie nie wiem co.
Dobra, no nie wiem, na razie stąd zejdźmy. Bo tu i tak no nic nie ma. Nie wiem, o co z tym samolotem chodzi. Więc po prostu zejdźmy na dół. Podgłośnijmy lekko muzykę, bo kurczę, chyba lekko ją za bardzo ściszyłem. Że teraz będzie ok. Dobra, no i zejdźmy na dół, tak? Musimy iść dalej.
Ach, pociąg jest naprawdę za daleko.
O rety, czyli musimy coś z tym... Ale to co, z tym samolotem mamy coś kombinować? Co ty gadasz? Co ty gadasz, że z tym samolotem musimy? No to nic innego nie ma.
Ach,
No nie gadaj, że z tym samolotem musimy. O nie, kurde, i tam jest znowu. No bo no tu nic więcej... Nie, czekaj, czekaj, tu coś jest. Tu jeszcze mogę iść, tylko nie zauważyłem. O właśnie. Co za gnojki.
Boże, Hans leżał na saniach. Muszę jak najszybciej dostać się do pociągu, inaczej ich nie złapię.
Ale poczekajcie. Dobra, tego nie zauważyłem od razu. Kurde, to jest kilka przejść w ogóle. A dobra, tutaj to jest to, gdzie wszedłem. No dobra, już wiem. Teraz dopiero zauważyłem. No to jest jakaś radiostacja w ogóle. Zrobimy save'ik. Dobra, tu nie mogę iść. Tu mogę iść w prawo, dobra, ale możemy tu coś jest, poczekajcie. Zobaczcie, się wszystko nagrywa tu w ogóle. Dobra, wszystko się nagrywa fantastycznie, dobra. Ej, co to jest?
Czekajcie, to nie było 8, 8 też tej częstotliwości? Czekajcie. Jeszcze mogę wejść na górę. O rety. Dobra, to już wiem, o co chodzi. Dobra. Tylko czekajcie, tam jest jakaś częstotliwość w tym samolocie była. Nie wiem, z czego tutaj trzeba ustawić jako tej samej. Tylko oczywiście teraz muszę, wiadomo, ustawić też jakby... Nie tu samolot jest tutaj. Gdzie jest ten pilot? Czekajcie, bo tu coś było. 8, 8, 8, no właśnie. 8888. Czyli pamiętałem dobrze. Wróćmy tam, gdzie byliśmy. No bo tu nic nie mogę zebrać. No nie, tu nic. 8888. No dobra, to wróćmy tam właśnie, mówię, do tego miejsca. No i teraz, jeżeli nie tutaj, to może trzeba jeszcze przekręcić. W tą stronę. Weź zejdź. No i jest coś. No i co w związku z tym? Co mam zrobić? Nie wiem, co mam zrobić. Może jestem za głupi chyba, no ale no nie wiem, co mam zrobić.
No bo nie wiem, bo teraz to nie będzie miało sensu, bo teraz... Cholera. Co mam zrobić? 2... No 3, tak było. A co mam z tym zrobić? Co ja mam tu zrobić? Boże, nie wiem. Bo to jest ustawione dobrze, tylko że... Tego nie rozumiem trochę. Tej zagadki tutaj, bo to jest jakaś zagadka jakby, tylko że... Kurczę, nie rozumiem. Cholera jasna, nie wiem, co mam zrobić. Mogę dalej jeszcze iść. O! Dobra, teraz dopiero zauważyłem. Czy to jest ten ziutek? Nie, to nie jest ten ziutek. Więc miał wlecieć w kosmos.
Obudź się! Hej! Obudź się!
Czemu on śpi?
Ach, nic z tego. Ze słuchawkami na uszach nigdy mnie nie usłyszy. Ach, nic.
No to... Chyba, że poczekaj. Może tutaj chodziło, żeby nadać ten komunikat. Czekaj. I teraz może ten komunikat zadziała. Bo tego pilota nie zauważyłem. W sensie nie zauważyłem dojścia do niego. Teraz to może zadziała.
No, chyba, no teraz może teraz to zadziała. To by miało lekki sens. Ale nie wiem, czy to o to chodzi. Kurde, no. Cholera jasna, no nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, serio nie wiem. Powinienem go jakoś obudzić albo ściągnąć, ale no... Problem taki, że nie wiem jak. Jest właśnie to jest pies pogrzebany, że... Nie wiem jak.
Och, nic z tego.
Jak powinienem go ściągnąć? No i no właśnie, to jest... Co powinienem zrobić? Kurde, poczekajcie, a może tu chodzi... O ten kod, bo... Albo o co innego. Kurde, bo to są te 8, 8, 8, to jest tak randomowe te cyferki. Ja nie wiem, czy to jest to. <gasps> 28. 28, czyli końcówka jest 28.
<gasps> 03. Dobra, mam to. To jest ten właściwy kod. Dobra. 0328, dobra, Jezu. Doszedłem do tego, dobra, co było nie tak? Jeju. Czyli ten kod był nie tak. No i dobra, teraz spróbujemy się z nim skontaktować. 0328. Teraz to ma sens. No dobra, dlatego te cztery ósemki nie działały. Dobra, mam to. I tak. 0, 3, 2, 8. No i skontaktujemy się z nim.
Borys! Borys! Odbiór! Tu Kate Walker. Obudź się!
Jest!
Obudź się!
Hej, no, przestań mnie lizać. Hej, gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Ściągnij mnie na dół.
Rozepnij pasy!
Pasy? A tak, pewnie. Tylko pociągnę za ten zaczep i... A!
Mam nadzieję, że jesteś cały.
No i pewnie <laughs> spadł. Dobra, najważniejsze, że to ogarnąłem. Jakimś cudem. Też nie było to łatwe, bo serio tam klikałem. To była przerwa nagrywania, klikałem, klikałem. Ale doszedłem do tego jakoś. Przecież się namęczyłem serio dosyć sporo. O kurde, nie włączyłem tego. Nie włączyłem sobie nagrywania, ile mam. Jej, najgorzej na świecie. 16, 50. Dobra, no 2 minuty. 2 minuty różnicy, no 2,5. Dobra. Gdzie on jest? A, <laughs> już do samolotu w ogóle. Wiecie. Do samolotu w ogóle dosiadł. Zniszczonego XD.
Borys!
Ach, Kate, mój odrzutowiec jest kaput, zupełnie zniszczony.
Biedny Borys! Twój odrzutowiec jest w opłakanym stanie.
Ale latałem pośród gwiazd, Kate.
A to ten Borys.
Niewielu ludzi może się tym pochwalić. <laughs>
Hans Voralberg został porwany.
Jak to możliwe?
Porwało go dwóch oprychów. Właśnie ich ścigam.
Biedny pan Voralberg. Przykro mi, ale nie mogę tu wiele pomóc.
Rozumiem.
Za wszelką cenę muszę złapać tych łotrów. Hans nie czuje się najlepiej.
Z przyjemnością bym ci pomógł, Kate Walker, ale nie mam pojęcia jak.
Pociąg stoi u podnóża góry. Nie uda mi się tam dostać.
A mój odrzutowiec leży w strzępach. Cóż, lądowanie nigdy nie było moją mocną stroną.
No.
Jesteś pewien, że nie mogę polecieć twoim odrzutowcem?
Aż za bardzo. Ja widziałem, że lot będzie niemożliwy, więc otworzyłem kokpit, wcisnąłem przycisk i w górę. Może uda się wykorzystać katapultę w siedzeniu drugiego pilota, ale musisz najpierw przełączyć ją na ręczne sterowanie.
Muszę znaleźć sposób, by uruchomić katapultę w siedzeniu.
Ciekawe, jak mam to zrobić.
Dobrze, na wszelki wypadek tu zostanę.
Jak mam to niby zrobić?
Niet, niet, towarzyszko. Te współrzędne poślą cię prosto w urwisko.
A.
Niet, niet, towarzyszko.
No dobra, czyli muszę mieć współrzędne pociągu. Wiem, skąd dorwę te współrzędne. Pewnie z tamtego badziewia. Tylko czy to nie będą współrzędne samolotu? No, jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać. Czekajcie, bo tutaj coś było. No właśnie, i to mogło być współrzędne. Czekajcie, zapiszę to sobie. Coś to sobie zapiszę. Tu są jakieś współrzędne. Absolutnie nie wiem, czy to są dobre współrzędne. Czekaj. 60, 70, 80. Okej. Są tak. 20. Tak. Są współrzędne 20, 80. 20, 80, 20 w górę, 20 jakby w górę, 80 w prawo. No zakładam, że to o to chodzi.
Zakładam, że to o to chodzi. Bo wątpię, że tam by było co jakieś inne ustrojstwo. No nie, tutaj to nawet nie ma sensu patrzeć. Nie, tutaj tym bardziej. No jedyne co to mogłoby być jeszcze tutaj, ale no nie, bez sensu. Nie, tak mi się wydaje, że to 20 to 80 w tą. Że mogłoby być jeszcze po tej stronie ten pociąg, ale nawet taką logikę to byłoby... Czekaj. No nie, tu nic nie ma. Myślałem, że może jest, ale... Ale nie ma, no dobra, no to 20, 80. No tak by wynikało z tego urządzenia, więc po to było mi to, po to było mi to urządzenie. Tak by wynikało. Katiuszko. Dobra. Dobra, weźmy się posuń, Borys.
Muszę przyznać, że nie sądziłam, że się jeszcze spotkamy.
No ja też nie.
Fortuna to kapryśna dama, Kate.
Borysie, możesz mi pomóc przy ręcznym sterowaniu mechanizmu katapultującego?
Znajdź kierunek celu i wpisz współrzędne. Niestety radar nie działa.
Do zobaczenia, Borysie.
Powodzenia.
Cukiereczku. Dobra, cukiereczku. Czekaj, 20. Tutaj powinno być 80.
Strzał w dziesiątkę, Kate Walker. Wylądujesz od razu w wagonie restauracyjnym.
Bęk.
Pomogę ci z pasami.
No i proste. Jestem geniuszem. Dobra, udało mi się. <laughs> O Boże, ciekawe co to będzie. XD. Dobra, no idziemy, jesteśmy. No, prawie że. No dobra, jesteśmy w pociągu. Udało nam się. Fantastycznie, dobra. No i dobra, super. Ale wiecie co wam powiem? Myślę, że w tym odcinku to na tyle wystarczy wrażeń. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się odcinek oczywiście podobał, kciuk w górę, komentarz, subskrypcja. W najbliższym odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa, cześć.